Teraz będzie o Indonezji, która się mieści pomiędzy Azją a Australią. Jeśli macie trzy tygodnie wolnego, nie chcecie kupować gotowej wycieczki, ale decydować się na, na miejscu, chcecie poruszać się wynajętym skuterem lub motocyklem, nie boicie się spocić i od czasu do czasu możecie zgłodnieć w podróży, to ten film jest dla Was. Indonezja składa się z tak wielu atrakcji, że niełatwo jest wybrać. Kraj składa się z siedemnastu tysięcy wysp. Z większych, jadąc od północy, jest Sumatra, poniżej na wschód Jawa z wulkanami i Dżakartą, następnie popularne Bali oraz mniej popularne wyspy jak Lombok oraz Flores. Jeśli na przykład zależy Ci na snorklingu czy scuba diving, jedziesz na Gili lub Nusa Penidę. Także w dzisiejszym filmie opowiem o wschodniej Jawie z przesiadką w Dżakarcie po trzynastu godzinach lotu. Po krótkim noclegu w naprawdę zatłoczonej stolicy Indonezji, rano wylatuję do miasta Malang, które znajduje się na wschodzie wyspy. Mój plan to najpiękniejsze wodospady w Indonezji oraz odwiedzenie słynnego czynnego wulkanu Bromo, który znajduje się w tym rejonie. Samolot kosztuje sto euro, ale idzie się pieszo do samolotu, tak jak kiedyś było za komuny. Po wylądowaniu mam około osiemdziesiąt kilometrów do rejonu wodospadów. I teraz mam parę opcji, jak się przemieszczać. Albo będę każdorazowo brał taksówki, a tutaj w Malang na lotnisku za ten kurs na, na wodospady krzyczą siedemset tysięcy, czyli właśnie pięćdziesiąt euro. Albo wezmę sobie kierowcę za pięćdziesiąt do stu trzydziestu dolarów za dzień, albo wychodzę poza lotnisko, poza płot i łapię taksówkę skuter za pięćdziesiąt, ale złotych. Torbę wrzucam na plecy i mam dwie godziny przejazdu z przerwą pod meczetem, bo mój kierowca mówi, że musi się pomodlić. Zobaczcie sami.
Hello guys, this is Piotr. The bike which you see behind me, it is our bike which we will go there. Still we have seventy kilometers to go. So, hope to see you on the road.
Pod koniec jazdy leje, bo jest pora monsunowa i zwykle po południu pada. Dojście do wodospadów Tumpak Sewu, czyli w lokalnym języku tysiąc wodospadów, zajmuje około godziny. I jak zwykle w Indonezji płacimy gdzie tylko się da. A więc cały wodospad będzie Was kosztował około dwieście tysięcy rupii, czyli około pięćdziesiąt złotych. Na wejściu płacicie sto tysięcy i macie dostęp do górnej platformy widokowej. Dla chętnych jest zejście wąską, stromą ścieżką z bambusowymi słupkami, co kosztuje kolejne sto tysięcy. Widać, że pora monsunowa ciągle uszkadza tę ścieżkę, więc lepiej się w klapkach nie wybierać, bo jest ślisko, a poza tym po drodze jest strome zejście w strumieniu z małą ilością chwytów, także lepiej wziąć jakieś lepsze buty. Ale widok na dole wynagradza wszystkie trudy. Naprawdę można zostać tam parę godzin i się nie nudzić. Warto zaopatrzyć się w pelerynę, którą sprzedają przy wejściu, bo tutaj naprawdę jest mokro. Na miejscu jest dużo osób, ale głównie są to lokalesi. Przynieśli ze sobą flagę Indonezji, czerwono-białą, która odwrócona wygląda jak polska. W okolicy jest parę innych wodospadów, więc warto sobie zaplanować e, trochę więcej czasu, albo przynajmniej jeden dzień na tą okolicę. Następnego dnia jadę lokalnym autobusem za tylko dwadzieścia tysięcy do Probolingo. To tylko sto kilometrów, ale zajmuje mi cztery godziny, bo autobus jedzie w górach. Przesiadkę mam w Lumajang. Kto nie jechał lokalnym autobusem, powinien spróbować. W autobusie spotkasz wielu miłych ludzi. Sprzedawcy i lokalni śpiewacy pengamen wsiadają na każdym przystanku, więc nie możesz się nudzić. Co więcej, w autobusie podróżują nie tylko ludzie, ale ci akurat pasażerowie chyba mieli dość.
Kawan coba dengar apa jawabnya.
Do samego hotelu jest jak zwykle skuter taksi. Jest popołudnie, więc znowu pada.
Po drodze kierowca pokazuje mi miejsce z pysznym soto ayam, czyli specjalnym rosołem z kurczakiem i z kurkumą. Następnego ranka dzień zaczyna się wcześniej, bo o trzeciej nad ranem. O tej porze korowód busów jedzie na wulkan, bo trzeba go obejrzeć o świcie. Miałem dużo szczęścia, bo trafiłem na piękną pogodę i wszyscy, którzy oczekiwali świtu, a było trochę tych ludzi, żeby zobaczyć krater i okalające go pole lawy, mieli piękny widok. W koszcie wycieczki, za którą zapłaciłem dwieście pięćdziesiąt tysięcy lokalnych pieniędzy, jest też wejście na krater z okalającej go pustki i pustyni oraz obiad w okolicznym barze. Jeśli chcesz, możesz sobie wynająć buggy i nim pojeździć, albo wynająć konika i pojeździć sobie koniem. Jedną z głównych atrakcji jest pustynna podstawa wulkanu. Ilość jeepów, które mogą tu wjechać, a tylko one mogą po wulkanicznym piasku, pokazuje, jak bardzo zatłoczone to miejsce. Kolejną atrakcją jest wejście na sam krater. Krajobraz jest jak z Marsa i naprawdę można się spocić, bo wstające słońce zaczyna naprawdę mocno grzać. Sam krater budzi respekt. Unoszący się dym nie pozwala zapomnieć o energii, która drzemie w dole. Ostatnio w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku spalił szesnaście wsi i zabił dwieście pięćdziesiąt osób, a w dwa tysiące czwartym tylko zginęły dwie osoby. Trzeba także uważać, żeby nie uwędzić się w dymie, szczególnie w dni, kiedy wulkan mocno dymi.
The Mordor is there. Take a look.
Na górę można wjechać także na konikach, których jest dużo pod kraterem. W tym sensie przypomina to nasze morskie oko, ale to jeden z minusów tego biznesu. Temu kolorowemu świętu przyglądają się znudzone zwierzaki. Po południu całe miasto zamiera, bo wszystkie busy z turystami wracają do Probolingo. Z Probolingo autobusem dostaje się do Surabaya na lotnisko. Polecam bardzo fajną aplikację Gojek, czyli takiego lokalnego Ubera, jeśli planujecie poruszać się skuter taksi. Wystarczy, że wykupicie indonezyjskiego SIM-a przy przylocie. Mój kosztował około dwieście tysięcy. Właśnie dzięki Gojek dostaję się na lotnisko, skąd mam lot na kolejną wyspę. Właśnie przejechałem to, co miałem w planie na Jawę Wschodnią, co zajęło mi pięć dni. Mój następny krok to będzie Lombok i Wyspy Gili, a później Nusa Dua i Bali. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jak COVID minie, to będziecie chcieli tu przylecieć.
It's playing already?
Yes.
Guys, this is a coconut.
Mhm.